Siemano, z tej strony Eryk, a dzisiaj witam Was w odcinku, e, w jakim to porozmawiamy o najrzadszym skinie w grze. E, Oczywiście mowa tu o M cztery A cztery Howl. E, I od razu na początku odcinka chciałbym Wam powiedzieć, e, żebyście dobili do dwudziestu pięciu łapek w górę, naprawdę będzie bardzo fajnie i nowy kolejny odcinek pojawi się już w następny dzień. Dobrze, mm, zaczynamy. Yy, No i właśnie chciałbym Wam yy, wytłumaczyć, jak go dropnąć po prostu. Dobra, pokażę Wam, jak on go- wygląda. No i właśnie to jest ten bardzo rzadki skin M cztery A cztery Howl. Ja go posiadam w wersji Factory New StatTrak. Jest on obecnie warty ponad dziewięćset dwa dolary. No i co? Dlaczego on jest taki rzadki? Słuchajcie, bo nie ma żadnego po prostu możliwości jego dropu z żadnej skrzynki. Yy, dlaczego? No bo ten skin był kiedyś w grze. Jakiś czas temu go po prostu usunęli z gry, yy, ponieważ on tam jakieś prawa autorskie posiadał, których po prostu nie można było wykorzystać w grze i dalej rozprowadzać. No i po prostu go usunęli. On był yy, dostępny w skrzynce Huntsman i jest on teraz zastąpiony skinem M cztery A cztery Desert Strike, który jest bardzo mało warty. No i co? Na tym by odcinek się zakończył, ale co? Yy, słuchajcie, w, w grze Case Clicker jest możliwość jego trafienia yy, tylko za pomocą jackpota, czyli jak tam yy, postawimy dużo w jackpocie, to mamy szansę właśnie na wygranie skina M cztery A cztery Howl. Słuchajcie, my, ja dzisiaj zrobię trzy duże jackpoty, w którym właśnie to spróbuję trafić Howla. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, jedziemy z pierwszym jackpotem. Mam nadzieję, że uda nam się właśnie tego Howla trafić w tym jackpocie. Naprawdę będę bardzo zadowolony, jak nam się to uda zrobić. Jak na razie mamy osiemdziesiąt jeden procent szans. Bardzo to spada, już siedemdziesiąt osiem procent. No i co w puli? Oczywiście postawiłem dziesięć takich Howli Factory New StatTrak. Yy, Razem przyniosło nam to dziewięć tysięcy dwadzieścia jeden dolarów i dziewięćdziesiąt centów w jackpocie. No i co? Do wygrania mamy już ponad trzynaście i pół tysiąca. Mamy sześćdziesiąt cztery procent szans, sześćdziesiąt trzy procent szans i do wygrania ponad czternaście tysięcy sto dolarów. I wygrywamy tego jackpota z małymi szansami.
Jest Howl! Jest Howl w pierwszym jackpocie. Widzicie? Jest, jest to możliwe. I zobaczcie, jeszcze mamy A W P Dragon Lora Battle Scarred. No naprawdę, co za jackpot, co za jackpot mamy w pierwszym jackpocie już Howla i Fire Serpenta. No naprawdę, co za dropy. Co nam się tutaj udało, no naprawdę. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście kos. I mamy Howla. Field Tested czterysta sześćdziesiąt cztery dolary. Jest Howl. Jest w pierwszym jackpocie, ale jestem bardzo zadowolony. Zostaw łapkę w górę za to. No naprawdę, w pierwszym jackpocie mamy już Howla. Dobra, zostaje nam jeszcze dwa. Dobra, e, jackpot numer czterysta i zarazem, i zarazem drugi w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, ja już nie będę was zanudzać. Zobaczymy się przy czeku. Dobra, kończy już się tutaj nam jackpot. Już się skończył siedemdziesiąt jeden procent szans. Naciskamy czek. No i niestety przegraliśmy. Niestety. Dobra, widzimy się przy ostatnim jackpocie. Dobra, wystartował nasz e, jackpot. E, trzeci nasz jackpot w dzisiejszym odcinku. W pierwszym jackpocie od razu jest Howl. No naprawdę bardzo jestem z tego powodu zadowolony. Jeżeli też to Ci się podoba, łapka w górę, subskrybuj po więcej. Naprawdę nie spodziewałem się tego. Nagrywam odcinek y, o Howlu, no i pierwszy jackpot, żeby y, wygrać Howla. No i oczywiście co jest Howl. No tego to się naprawdę nie spodziewałem. Naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. No i co? Na odcinku udało nam się trafić Howla, więc nie kłamię z tym. W jackpotach uda, udaje się trafić Howla. Nie jest to takie bardzo trudne do trafienia, bo jak widzicie udało nam się przed chwilą trafić. Dobrze, siedemdziesiąt procent na wygraną. Check. I wygraliśmy dwa jackpoty z trzech. Bardzo fajnie A W P Meduza ląduje w naszym ekwipunku i fajnych, i fajne kosy. Mamy kos naprawdę sporo. Czekajcie, policzę aż. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście kos. Bardzo fajnie. I mamy Howla. Słuchajcie, jeżeli ten film Wam się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybuj po więcej. Ja się już z Wami żegnał. Będę się żegnał. Do następnych odcinków. Cześć.